Wbrew opinii tych wszystkich przegrywów życiowych, którzy od pewnego czasu idą do policji, bo otwarto jej podwoje dla każdego z braku laku, chcę wyraźnie powiedzieć, jaka powinna być policja. Policja, która w oczach przestępców jest znienawidzona, a w oczach praworządnych obywateli, co prawda nie musi być specjalnie lubiana, ale powinna być szanowana. Niestety ani jedna, ani druga z tych funkcji nie jest spełniona. I nie robione jest kompletnie nic na poziomie strategicznym, aby ten katastrofalny trend odwrócić. Jeżeli policjant mi mówi, że policja nie jest od lubienia, stwierdzając przy tym, że taka już jest tej formacji rola, by jej nie lubiano, no to każdy człowiek rozumny, patrzący dalej niż na tydzień w przód, musi powiedzieć, nie masz facet racji. Jeżeli politycy nadal będą bagatelizowali konieczność zaorania policji w obecnym kształcie i zbudowania jej od nowa, i jeżeli nadal, aby uniknąć politycznego blamażu, będą przyjmowani do niej ludzie nieposiadający żadnych kompetencji, aby stać na straży prawa, a już broń Boże, kolejni socjopaci wykluczani z własnych środowisk, zakładający mundur tylko po to, aby mieć władzę nad innymi, to zakończy się to katastrofą nie mniejszą niż rozbrajanie wojska.